Zawsze powtarzam swoim pacjentom, jeżeli Twój organizm dobrze na coś reaguje, dobrze się po czymś czuje, jeżeli znajdziesz produkty, które są dla Ciebie odpowiednie, trzymaj się tego, nie? Tak samo jak w treningu, tak samo jak w pracy zawodowej, powinniśmy robić rutynowe czynności i powinniśmy robić czynności, które się powtarzają. Tak samo jest w diecie, nie? Jeżeli dobrze reagujesz na jakiś pokarm, nie próbuj sprawdzać swojego ciała i eksponować swojego ciała na jakieś nowe składniki pokarmowe, tym bardziej, że jeżeli jest osoba wykwalifikowana w sporcie albo nawet ćwiczy rekreacyjnie, prawda, to niemiłe jest, kiedy zjesz jakiś produkt, idziesz na siłownię i źle się czujesz, nie możesz zrobić treningu, prawda? Taka osoba jest zdemotywowana, no i jest wręcz zła. Co to się dzieje, że ja zjadłam i nie mogę ćwiczyć dzisiaj, nie? No co, zjadłaś coś innego.